Otóż wyciągamy pomocną dłoń.
Sama choroba alkoholowa jest taka, że można nie pić ileś tam lat i człowiek budzi się z potężnym kacem.
Nie ma dawki, którą moglibyśmy wypić i nie wpływałaby szkodliwie na nasz organizm.
Helping Hand jest produktem, który może zrewolucjonizować rynek leczenia uzależnień.
Możemy dowiedzieć się, że mamy problem, że mamy nawrót, możemy dowiedzieć się, czym jest uzależnienie, możemy skontaktować się z terapeutą.
W Polsce tracimy w związku z obecnością alkoholu w naszej przestrzeni ponad 31 miliardów złotych. Łatwo przeliczyć, że rocznie każdy z nas traci 1000 złotych z własnej kieszeni, nawet nie pijąc.